Można przeżyć skok na BMX-ie z najwyższego wieżowca w Los Santos, a może jesteśmy w stanie nalać na stojącego policjanta i nie podnieść przy tym żadnych konsekwencji. Dziś rozbijemy 30 mitów w GTA 5, a no i oczywiście piszcie też swoje mity, które chcielibyście, żebym specjalnie dla was sprawdził. Jeżeli uzbiera się ich pokaźna sumka, to niedługo pewnie też zrobię film składający się tylko i wyłącznie z waszych komentarzy. A więc zostawcie łapę i suba i też przypominam o konkursie, który trwa na tym kanale. Więcej informacji na ten temat znajdziecie w zakładce społeczność, a my ruszamy z pierwszym mitem, a będzie to numer 1. Możemy wysadzić C4 za pomocą siekiery albo innej broni białej. Do tego testu potrzebujemy ładunku wybuchowego, który znajdziemy w każdym sklepie z bronią. Przede wszystkim trzeba skupić się na tym, żeby podłożyć go na wysokości mniej więcej kolan. Jest to tutaj akurat bardzo ważne, bo jak umieścimy go za wysoko, to raczej nie damy rady go celnie trafić. Walimy z siekiery albo innego ostrego narzędzia i tak jak sądziłem, pięknie wywaliło nas w powietrze, a jest to dla mnie mit potwierdzony. Numer 2. Czy wchodząc w plamę krwi, zostawimy za sobą ślady? W tym przypadku szukamy grupy ludzi, żeby się na chwilę w nich potaplać. Kiedy już jestem pewien, że nie wstaną i widzę tworzącą się plamę krwi, wbiegłem w nią z pełnym impetem kilka razy, ale za mną żadnych widocznych śladów. Możemy to śmiało uznać za mit obalony. Numer 3. Czy przy użyciu spadochronu dolecimy z Maze Banku do plaży? Maze Bank to najwyższy budynek w Los Santos, no i na pierwszy rzut oka dystans, jaki jest do pokonania, jest naprawdę ogromny. No ale cóż, wystarczy skoczyć i liczyć na cud, albo podmuch wiatru w plecy. Po kilkunastu sekundach lotu spadłem na plażę, a więc jest to mit potwierdzony. Numer 4. Czy możemy kosić trawy przy użyciu kosiarki? Całą kosiarką śmigałem po mapie może 2-3 razy i też przyszło mi do głowy, skoro jest taki sprzęt w grze, to może ma on swoje rzeczywiste zastosowanie. Jeździłem nią po całej mapie, tam gdzie tej trawy było więcej i mniej, ale jedyne co zostawiłem za sobą to smród spalin, a trawę, którą miałem ściąć, nawet nie pogniotłem. Mit obalony. Numer 5. Czy da się przejść drogę szybkiego ruchu w poprzek, tak żeby żaden samochód nas nie potrącił? Wariowane zadanie, gdzie nasza postać może dostać po dupsku i to dosłownie. Przetransportowałem się w miejsce, gdzie droga szybkiego ruchu jest najszersza. Kilka razy mieszkańcy Los Santos nie mieli dla mnie cierpliwości i wjeżdżali we mnie, jakby mnie nigdy tam nie widzieli. Ale w końcu udało się, a ja mogę zaliczyć to za mit potwierdzony. Numer 6. Czy celując w żołnierza on zacznie do ciebie strzelać? No co tu więcej mówić? Po tej próbie powinien wyglądać jak durszlak, ale chodziłem swobodnie po całej jednostce, celowałem tylko w kogo chciałem i nikt nawet nie zwrócił na mnie uwagi. Mit obalony. Numer 7. Czy za zrobienie policji zdjęcia policjanci nas aresztują? Była jednostka wojskowa, teraz będzie ulubione miejsce każdego policjanta, czyli komisariat. Widzę pierwszych ochotników, zdjęcie z przyczajki, ale policja niezbyt była mną zainteresowana, to może na innej komendzie bardziej się postarają. Trzeba uważać, żeby nie zrobić tego zdjęcia zbyt blisko, bo mogą nas aresztować, ale też nic z tego. Mit obalony. Numer 8. Czy jak wejdziemy na zaplecze sklepu, sprzedawca zareaguje albo wezwie policję? Pewnie nikt nie chce, żeby ktoś mu się ładował za ladę, ale może tutaj chłop zrobi dla nas wyjątek. Pewnie wchodzimy do sklepu, siemano i udaje się w stronę zaplecza. Widzę, że zadzwoni po niebieskich ziomków, więc spadamy stąd. Nie za miła sytuacja. Mit potwierdzony.
Numer 9. Czy można wysadzić ciężarówkę, strzelając w jej zbiornik paliwa? Z samochodami jest inna bajka, bo nieważne ile się w nie wpakuje, musisz konkretnie ładować w silnik, żeby cokolwiek się stało. Tutaj sprawa wygląda całkowicie inaczej, ponieważ ciężarówki mają odsłonięty zbiornik paliwa. I zaraz sprawdzę, czy rzeczywiście kilka strzałów może zniszczyć całą ciężarówkę. Na początek wezmę pistolet i ciężarówka wyleciała w powietrze. To zapewne większego kalibru bronie też sobie znakomicie poradzą. Mit potwierdzony. Numer 10. Czy samochody są zaparkowane dokładnie na środku miejsca parkingowego? Będę musiał się przyczepić do parkowania mieszkańców Los Santos, bo na pewno większość z nich nie staje centralnie na środku. Odwiedzę najprawdopodobniej największy parking w Los Santos i od razu rzucają się samochody, które są zaparkowane na odpierdziel. Mit obalony. Numer 11. Czy godzina na zegarze pokazuje tą godzinę, która jest aktualnie? Tutaj użyłem moda, który mi pokazał dokładnie, która jest godzina. Dlaczego moda? Bo tak mi się podoba i to jest moje jedyne wytłumaczenie. Wcześniej nie zwracałem uwagi na ten zegar i myślałem, że stoi w miejscu, ale najwidoczniej się myliłem. A on pokazuje rzeczywistą godzinę, która jest aktualnie w grze. Mit potwierdzony. Numer 12. Czy piłka na plaży będzie przemieszczała się, jak przylepimy na nią bomby? Piłka na plaży przypomina tą, która jest w domu Michaela, taka duża niebieska, ale mniejsza. Szukamy piłki na plaży i przylepiam na nią tyle bomb, ile jest w stanie na siebie przyjąć, ale nie ma problemu z przemieszczaniem się. I do tego jeszcze świetnie wybucha. Mit potwierdzony. Czy koło z tyłu samochodu zamortyzuje uderzenie? Znalezienie samochodu z kołem z tyłu to dopiero wyzwanie. W mieście takiego nie ma, a dopiero poza Los Santos się na taki natknąłem. Od razu wsiadłem i zacząłem nawalać ile wlezie. Można zauważyć, że koło się delikatnie przekrzywiło, ale kiedy uderzyłem nieco mocniej, wybiło mnie delikatnie w powietrze, przez co samo uderzenie nie było aż tak odczuwalne. Mit potwierdzony. Numer 14. Czy cysterna z paliwem wybuchnie, kiedy w nią uderzymy młotkiem? Czuję, że może to się skończyć dla mnie kalectwem, ale no trudno. Wiem, że strzelając w taką cysternę od razu ona wybuchnie, ale z młotka jeszcze tego nie próbowałem. Jak widać po kilku celnych trafieniach wysadziło nas w powietrze, a jest to mit potwierdzony. Numer 15. Czy wjeżdżając samochodem na ognisko, samochód zacznie się palić? W rzeczywistości pewnie po kilku minutach samochód by stanął w płomieniach, ale zobaczyć chcę, czy twórcy Rockstara się postarali o takie szczegóły. Dlatego wjechałem najpierw w małe ognisko, ale bez żadnego szwanku też się z niego wydostałem. Dlatego od razu pojechałem szukać większego, ale tak jak się spodziewałem, też nic z tego. Mit obalony. Numer 16. Czy zegarek jest kuloodporny? Wydaje mi się, że wszystkie przedmioty, które trzymają NPC-ty w rękach, są kuloodporne, łącznie z papierosem i kubkiem papierowym. Ale jestem ciekaw tej sytuacji, bo zegarek może nie powinien zatrzymać pocisku, ale chociaż w jakiś sposób nas przed strzałem obronić. Oddaję strzał, jak widzicie ładnie wykręciło chłopowi łapę, a więc jest to mit obalony. Numer 17. Czy pies może nas zaatakować? Z reguły tak to wygląda, że pies powinien cię obronić, ale często można spotkać na ulicy też psy zaczepno-obronne. One zaczepiają, a ty je bronisz. I nie ukrywam, że spotkałem też sytuację w tej grze, że pies ma po całości wywalone na właściciela, ale w tej sytuacji, kiedy próbowałem zrobić krzywdę NPC-towi, pies mnie zaatakował, a więc jest to mit potwierdzony.
Numer 18. Czy gość od tenisa potrafi coś więcej niż tylko grać? Pewnie nieraz się spotkaliście, że na kortach od tenisa stali ludzie i czekali, aż tylko zagracie meczyk z nimi. Najwidoczniej oni coś więcej potrafią niż tylko grać i tak, gość po dłuższej chwili zaczął podrzucać rakietą, uznajemy to za mit potwierdzony. Czy pusty kanister wybucha? Opary, które pozostają w kanistrze, mogą spowodować wybuch. Jakby ktoś miał problem ze znalezieniem kanistra, to jest on tutaj na stacji, dokładnie w tym miejscu. Pozbywamy się zawartości kanistra i oddaję kilka celnych strzałów. Kanister odskakiwał jak szalony, ale do wybuchu nie doszło. Mit obalony. Czy szyby u Franklina w domu są przeciwpancerne? Sprawnie przedostałem się do Franklina na chatę, próbowałem rozbić na dosłownie wszystkie możliwe sposoby szyby u niego w domu, nawet pofatygowałem się po czołg, ale nic z moich zamiarów. Mit potwierdzony. Numer 21. Czy możemy zestrzelić C4 w powietrzu? Do wykonania tego zadania nie ma co się oszukiwać, ale potrzeba zwinnych rączek i dobrego oka. Ale co najważniejsze, dobrej lokalizacji, żeby adekwatnie sprawdzić mit. Kilka pierwszych prób totalnie spieprzyłem, ale w końcu po chwili trafiłem w C4. Mit potwierdzony. Numer 22. Można przebić koło nożem? Żeby to sprawdzić, próbowałem postawić samochód na delikatnym podwyższeniu, ale też znalazłem nieco wyższy samochód i starałem się trafić idealnie w oponę, ale bez większego skutku w obydwu przypadkach. Mit obalony. Numer 23. Czy możemy zranić kogoś po prostu robiąc na niego? Że nasza postać nie ma takich możliwości, żeby postawić na kimś klocka, dlatego zmieniłem się w ptaka. No i właśnie w taki sposób chciałem zrobić komuś krzywdę. Piękne zejście strzał i nic. A NPC nawet nie poczuł. Mit obalony. Numer 24. Czy Chop pobiegnie po piłkę, kiedy wrzucimy ją do wody? Pies Franklina ma świra na punkcie piłki i za każdym razem, kiedy rzucałem mu ją do wody, leciał przed siebie, nie zwracając uwagi na nic innego. Ale zobaczymy, czy tym razem odważy się też pobiec po nią. Za pierwszym razem sprawdziłem to na plaży, a za drugim razem wybrałem się z Chopkiem nad zbiornik, który znajduje się nad domem Franklina. Rzuciłem piłkę w stronę wody, a Chop zareagował, jakby zgubił piłkę. Mit obalony. Numer 25. Czy popychając w biegu przechodnia da się go zabić? Fajny mit od Mateusza, na logikę też powinno tak się stać. No ale jak tego nie sprawdzimy, nie będziemy mieli stuprocentowej pewności. A teraz szukam osoby, która będzie w stanie znieść tą męczarnię, albo może sprawdzimy też dwie osoby. Znalazłem chętnych i zaczynamy popychanie. Po kilkunastu popchnięciach już nie mieli siły wstać, a dla mnie jest to mit potwierdzony. Numer 26. Czy możemy zniszczyć całkowicie dom Franklina? U Michaela w domu udało mi się zrobić totalny rozpierdziel, że aż tynk spadał ze ścian, a u Franklina naprawdę sporo rzeczy udało mi się zniszczyć, ale nie udało mi się zmasakrować całej chaty, a więc mit uznaję za obalony. Numer 27. Czy upadek z dużej wysokości do basenu nas zabije? Zostajemy też u Franklina na chacie. Wykonałem kilka skoków z różnych wysokości. Po skoku z dachu budynku Franklin bez większych obrażeń wyszedł z tego cały. Tak jak wyniosłem go już na wyższą wysokość, no można by powiedzieć, że leciał prawie z kosmosu, klapnął o taflę wody, a więc jest to mit potwierdzony. Numer 28. Czy zbiornik paliwa w ciężarówce, kiedy w niego strzelimy, wybuchnie? Z samochodami jest patent, że wybuchał, żeby samochód wybuchł poprzez strzał w bak. Z ciężarówką myślę, że nie będzie tragedii. Znalazłem ciężarówkę, oddałem kilka celnych strzałów, no i pięknie wybuchła, a więc jest to mit potwierdzony.
Numer 29. Lusterka w samochodzie działają. Jazda samochodem w tej grze nie należy do najgorszych, ale odkąd to odkryłem, zapewne nie będę patrzył na to samo tak jak wcześniej. Bo spójrzcie, jak to wygląda. Moim zdaniem tragicznie i nic przez nie nie widać, a lusterka nie działają. Mit obalony. Numer 30. Czy kiedy zaparkujemy na skraju budynku, nasza postać albo NPC wyjdą z auta? Tutaj próbowałem chyba najróżniejszych możliwych sposobów, żeby ta próba była jak najbardziej wiarygodna. I fakt, ciężko tutaj potwierdzić czy też obalić mit. Na pierwszy ogień poszli mieszkańcy, którzy byli kierowcami i umieszczając ich na skraju budynku, średnio chcieli wychodzić z samochodów, ale w sumie to wcale im się nie dziwię. Podobnie było też, kiedy ja sam zajmowałem miejsce pasażera, dopiero po wyjściu naszej postaci z samochodu NPC zdecydował się na jego opuszczenie. To można uznać za mit obalony. Jeśli podobał Wam się ten przegląd najciekawszych mitów w GTA 5, koniecznie zostaw łapę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, dajcie znać też w komentarzu, który mit Was najbardziej zaciekawił. Pamiętajcie też, żeby pisać swoje mity. A ja się z Wami żegnam, dzięki za oglądanie i do usłyszenia w następnym filmie.